Cześć, witajcie, ja jestem Nixon, a dzisiaj nagrywamy odcinek z farminga. Yy, taki pewien pan yy, do mnie dzisiaj zadzwonił i mówił, że ma do sprzedaży, yy, z tego co wiem, on tam ma yy, wapniarkę, opryskiwacz, jeszcze rębak. Co prawda nad rębakiem się jeszcze zastanowię, ale no to gdzieś mam, ale teraz yy, załączny koszt jakiegoś pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że uda nam się tyle nazbierać. Jak nie, to po prostu rębaka sobie odmówimy, a rębak nam się właśnie przyda, bo koło farmy mamy drzewa, które nam, które nam zajmują miejsca, a moglibyśmy po prostu pociąć to drzewo na wióry i byśmy mogli sprzedać i zarobić właśnie w ten sposób, więc rębak nam się przyda na następne odcinki, myślę, ale teraz właśnie muszę jechać sprzedać to zboże, żeby zarobić troszkę. Mm. Jeszcze będę musiał kursować kilka razy, ale myślę, że nad tym już nie będę jakoś długo nagrywać tego yy, wywożenia tego zboża. Po prostu zrobię cięcie w którymś momencie, powiem wam, że będzie cięcie i po prostu wywiezę całe zboże, żeby mm, co szybciej przyspieszyć ten proces yy, dorobienia tego, nie? Gdzieś właśnie koło stadionu ten pan będzie sprzedawać. Yy, gdzieś koło sklepu, stadionu. Nie wiem, jeszcze poszukamy potem. Ale teraz chyba zrobię właśnie cięcie, tak jak mówiłem, wywiozę wszystkie, wszystkie typy zbóż, yy, które mam w garażu, yy, które mam w silosie i no teraz będzie właśnie cięcie. Dobra, już po cięciu jesteśmy. Jadę właśnie teraz po te sprzęty nasze. Yy, one są gdzieś tutaj niedaleko właśnie podobno. Czekajcie, bo mapka mi się włączyła. Yy, one są chyba gdzieś tu. Tutaj chyba jest ten stadion w tej ulicy. Tak, widzę, widzę ten opryskiwacz. Patrzcie, jakie sprzęty mamy. Dobra, obejrzyjmy je. Dobra. Patrzcie, jaki fajny, yy, fajna wapniarka. Hmm.
Uuu, a jaki opryskiwacz. Kiedy indziej może kupimy sobie jakiś większy jeszcze sprzęt, ale moim zdaniem na razie nam takie coś wystarczy. Uuu, fajne. Na pewno y, wapniarka będzie. <laughs> Przyda nam się jakaś większa, nie? No to jest malutka strasznie. Ale dobra, jedziemy na farmę. O, fajny ten sprzęt jest. Widać go w lusterku? Nie. Nie widać niestety. Fajnie jakby go było widać. Czekajcie, tutaj zaraz jasne, dobra. Przydałyby nam się zwierzęta jakieś. Znaczy, zwierzęta ogólnie mamy tam chyba parę zwierząt. Kury są chyba, nie? Mm. Ale chciałbym mieć jakieś krówki czy świnki, ale na to się jeszcze będziemy musieli przyszykować, bo pierwsze, nie mamy sprzętu do zbierania trawy, ym, ani na belki. Ym, po drugie, <laughs> no, gorszy, gorszy problem jest z tym, że nie mamy też w ogóle żadnej maszyny do zbierania trawy, do koszenia trawy. Z tym też jest problem. Tam już chyba jest jeden ciągniczek, tak? Jest. Ale tak chyba tutaj wejdzie, nie? Dobra. Zaparkuję tam sprzęty do oprysków i różnych innych takich właśnie rzeczy związanych z opryskiem. Zaparkuję, może zrobię tak, czekajcie. Bo to, tutaj jakby to nie jest taka przyczepa, która się łamie. Dobra, zaparkuję sobie tak. O. Tutaj mogą wejść na przykład opryskiwacz i ten, ta wapniarka, a tutaj jeszcze jakiś inny sprzęt. Tak będzie na pewno więcej miejsca. Dobra, o, prawie zahaczyłem. Dobra, jedziemy. Teraz opryskiwacz. Opryskiwacz już jest taki bardziej konkretny. Chociaż nie mamy do niego ciągnika, który by mógł robić opryski. Ale myślę, że z tym nie będzie jakiegoś większego problemu, bo będzie dało się załatwić w następnych odcinkach na przykład. No bo w sumie mi tyle ciągników nie jest potrzebne, więc mógłbym nawet sprzedać yy, dwa ciągniki, zostawić, żeby, żeby mieć po prostu jakby dwa ciągniczki, nie? No. Żeby było dobrze, nie?
Przy dwóch ciągnikach to, to w sumie i tak musimy teraz przepinać i tak. A moglibyśmy po prostu kupić lepszy ciągnik, który by był mocniejszy, miałby wąskie opony i by mógł opryskiwać. A te nawet w opcjach chyba nie mają yy, wąskich opon. Jeszcze dzisiaj popatrzę na oferty. Może na internecie coś znajdę. Jakiś ciekawy, w miarę tani ciągnik, który będzie po prostu mocniejszy od tego i od wszystkich moich ciągników. W ogóle będę musiał patrzeć, ile te ciągniki mają moc. To sprzedam tego słabszego i po prostu ten słabszego i yy, mocniejszego jednego też, nie? Bo ten może jest słabszy, tamten może jest mocniejszy. Albo w sumie jak są dwa te same na przykład słabsze, to te sprzedam tylko, bo one są słabsze jakby, nie? Tamten New Holland, nie wiem, czy jest mocniejszy, czy słabszy, ale będę musiał popatrzeć jeszcze na oferty. Yy, I może jeszcze pożyczę trochę od sąsiada coś. Może jakieś... Albo? Nie, nie będziemy nic w sumie pożyczać. Yy, nie będziemy brać pożyczek jak na razie, nie? Albo po prostu yy, pojadę na jakąś misję. Wykonam jakąś misję fajną, na której będę mógł zarobić troszkę pieniążków. Jeszcze nad tymi ofertami też będzie trzeba popatrzeć, bo też może nam się przydać. I nie wiem, czy jeszcze nie kupić czasami drugiej przyczepy, bo na przykład jakbyśmy mieli jakieś większe zbiory, to by nam się przydała ta druga przyczepa. Ogólnie niedługo będziemy zaczynać siew. Ja może nawet w tym odcinku zacznę siew, skończę sobie poza odcinkiem. Może tak nawet i zrobię. A w następnym odcinku zaś będę szukać asortymentów jakichś fajnych, nie? Dobra. Pojadę jeszcze po tą przyczepę, bo tak źle ją w sumie zaparkowałem. Mogę sobie zaparkować tutaj pod wiatą. A kombajn zaparkuję sobie chyba tam. Tam w tym wiatą. W tych wiatach.
Nie wiem, w co by w ogóle poszedł. W świnie czy w krowy. Możecie też głosować w komentarzach. Ale światło się teraz odbija. Dobra, patrzę. Podczepiam przyczepę. Ogólnie bym kupił tą przyczepę, która nie ma łamanego dyszla. Przydałoby się też to. Żeby po prostu nie miała tego łamanego dyszla. Nie powiem. Hmm. Złamie się tutaj? Nie. Dobra, leciutko cofnę. Tutaj może. O, nie, zahaczyłem trochę. Koń haczę. Tutaj troszkę. Jadę. No to już maksymalnie trzymam przy ścianie. O nie. Dobra, teraz już trzeba będzie kręcić. Dobra, wyjechałem. Dobra, tutaj ją zostawię. Tego traktorka zaparkuję. Może zrobię sobie... Nie wiem, gdzie traktory parkować. A tutaj zaparkuję razem z tymi. Dobre jest. A teraz zresztą siewnikiem będę jechać. Zaraz. Nie. Dobra, tak zaparkuję. Leciutko oponami zatarłem. Dobra, wsiadam do auta. Szybciej dojadę do tego. Do kombajnu. Mm. Dobra, będzie szybciej. Pyk, schowam na tę rurę. I zaparkuję sobie tyłem. Jeszcze jakieś większe porządki na gospodarstwie by się przydały. Ale to akurat nie dzisiaj w odcinku. Czekajcie. Jadę, jadę. O, zahaczyłem, dobrze. W tych lusterkach prawie nic nie widać. Dobra, teraz wyskoczyć. Dobra, idę do auta. Zacznę jeszcze trochę siewu.
Ale szybko hamuje. I przyspiesza swoją drogą. Może też kiedyś zainwestuję w lepsze auto. Jakieś takie terenowe. Lepsze. O, przydałoby się nam. Dobra, tu zeszłem trochę tego siewu. Najwyżej dokończę poza odcinkiem. To zawsze problem nie jest. Jaki to mam ten? Nie pamiętam, którym się zmieniało. Y chyba. Dobra. Da się zmieniać. No soję sobie dam. Czekajcie. Soja, dobra. To jest soja. Hmm. Soju fajne pieniądze w, w miarę można zrobić. Czekajcie. Bo to... Bo to da się coś rozłożyć. Złożyć. Nie. Dobra. Czekajcie. Gdzie to się zaczyna to? Dobra. Czekajcie. O. Jest obniżona? Jest. Dobra. Jedziemy. Ale nie potrafię. Wyjeżdżam strasznie. O nie, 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 nie. Dobra. Tak strasznie wyjeżdżam, że to jest normalnie szok. Dobra, będę jechać tak. A, niech trochę trawy zasieję. Dobra.
A wapno najpierw miałem dawać. To mi się zapomniało. Dobra, to najwyżej ten pasek nie będzie spryskany wapnem. To już odwiozę ten siewniczek tu. Jedź szybciej. Nie wiem, tak swoją drogą skąd mam wziąć wapno. Ale pewnie coś tam jest, jakiś zbiorniczek od tego na farmie. Jedziemy. Dobra. Tutaj zajedziemy sobie tak. Tutaj pewnie coś będzie do napełnienia. A tam grałem w tego siedem, w tą siedemnastkę, ale już wiadomo, do końca nie pamiętam, gdzie to się co wsypywało. Ale można sobie przypomnieć, nauczyć się trochę angielskiego. Nie wiem, na jaki to, na jaką to rozpiętość yy, jakby ten rozsiewa. Odpuszczę sobie i leci. No nie dużo. Nie musi to być jakoś dokładnie zwapnowane, ale mm, będzie troszkę więcej kasy, nie? Wymniejszę to się jakoś tam, więc myślę, że tam zarobimy chociaż trochę z tego wapna. Nawet nie wiem, czy nie puszczę pracownika, żeby mi z tym robił. No i tak, no, tak szczerze mówiąc, duże to pole jest, jak nie wiem. Więc może pracownik też sobie porobi. Ja przy okazji pójdę robić na innych polach wtedy. Poza odcinkiem troszkę zrobię. Może, żeby zarobić po prostu, nie?
Albo nie będę iść w sumie na inne pole. To zostawię sobie na przykład na jutrzejszy odcinek. Więc nie będę akurat już iść na inne pola. A tak dużo, a nie dużo na tego pola zostało do wapnowania. A wapniarka to ma taki, no niezbyt mały zasięg. O, to już nawrotka, nawrotka, dobra, jedziemy. No ładnie to pole będzie teraz fajnie wyglądać w miarę. Tylko że właśnie będę się musiał poza odcinkiem y, rozejrzeć za tymi ofertami y, właśnie traktorów, bo przydadzą nam się te wąskie opony do, choć, chociaż do oprysków, nie? Y, do wapnowania też w sumie się przydadzą. Co prawda nie jeździmy po tym zwapnowanym, nie wbijamy y, tego brudu jakby w ziemię, nie? Znaczy, no w sumie opryski się robi jak ta, jak y, dan, dany jakiś, no dany jakby y, plon y, troszkę podrośnie, nie? To wtedy się robi oprysk i potrzebne są wąskie koła, żeby po prostu nie, nie jeździć po tym, y, co się tam zasadziło. Chociaż my teraz będziemy zarabiać z tego ładną kaskę, bo, bo, wapno, bo wapnowacja, yy, opryski jeszcze będą. No to myślę, że ładną kasę z tego można uzyskać. Nie, więc ten. Ja to już wyłączę, odwiozę, nie X, V, W. Odwiozę yy, właśnie mój sprzęt do tego, o tych pięknych rzeczy. Yy, zatrudnię pracownika do siewnika, ale fajnie się tak śmiesznie zrymowało. Zatrudnij pracownika do siewnika. W miarę się tak jakoś zrymowało. No. Odepnę. Zostało nam jeszcze troszkę tego nawozu, tego wapna.
Chociaż chyba w tym siewniku nawet jest wapno. Ja tego nie, <laughs> nie, nie zrozumiałem. Albo? Nie. Bo w tym wapnowiarce jest inna ikonka. A tu jest inna po prostu, nie? Dobra, zatrudnię sobie pracownika. Bo samemu tutaj będę robić. Ja bym szef tego gospodarstwa. Dobra, zrobię tak. Pyk. A. Pracownik. Dobra. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.